Automasaż i masaż. Co je łączy, co je dzieli, co jest lepsze? Często mnie pytacie, czy krótki, codzienny automasaż jest lepszy, gorszy? Zastępuje masaż w gabinecie dłuższy? No właśnie, na to warto sobie odpowiedzieć. Przede wszystkim po co my się masujemy? Masujemy po to, żeby zagęścić tkanki, spowodować ich dobre ukrwienie, pobudzić fibroblasty do produkcji kolagenu. Fibroblasty to komórki znajdujące się głębiej w skórze, a kolagen to z kolei taki święty graal kosmetyki, spoiwo tak naprawdę naszych tkanek łącznych, naczelny ujędrniacz. Masujemy się także po to, żeby zredukować napięcia twarzy, szyi, po to, żeby zredukować opuchlizny, czyli zastoje limfatyczne, wygładzić, ujędrnić, krótko mówiąc. I wiemy i empirycznie, z doświadczenia i z badań naukowych, że takie rzeczy warto jest robić codziennie albo przynajmniej często co drugi dzień. Natomiast nie ma potrzeby robienia ich długo. Czyli jeśli potrafimy zrobić sobie krótki, szybki automasaż codziennie bądź co drugi dzień, to tak naprawdę nasz zysk jest znacznie większy niż masaż dłuższy, nawet superprofesjonalny, ale rzadziej, bo te napięcia po prostu powinniśmy niwelować. Ten kolagen na co dzień powinniśmy pobudzać, wytwarzać. Te ewentualne zastoje limfatyczne na co dzień powinniśmy drenować. Także to wszystko jest bardzo logiczne. Dlatego też absolutnie Was nie namawiam do tego, żeby rezygnować z ogromnych przyjemności i korzyści płynących z masażu w gabinecie, takiego solidnego czy dłuższego, ale z punktu widzenia czysto praktycznego automasaż wygrywa. Dzięki tej regularności, częstotliwości, bo chciałabym, żebyście to zapamiętali, że nawet 10 minut solidnego pobudzania twarzy, szyi, dekoltu sprawia, że w tych rejonach tkanki, czyli skóra, powięź, mięśnie, przez wiele godzin potem pracują zupełnie inaczej, zupełnie inaczej się oczyszczają, detoksyfikują i są dużo, dużo lepiej zregenerowane i odżywione. Także tak to wyglądają tajemnice automasażu, do którego zawsze będę Was najserdeczniej zachęcała. A dlaczego? Po prostu dlatego, że to działa.